U mnie choroba przebiegała dosłownie tydzień. Przez pierwsze trzy dni była wysypka, koszmar, tragedia. Musiałam brać ciągle leki przeciwbólowe, bo nie dało się nawet spać. Cześć, witajcie na kanale OlcziLand. Dziś mamy dość dziwny temat jak na mój content i w ogóle co tutaj robię na, na YouTubie. Mianowicie jak zachorowałam na półpasiec i co to jest w ogóle półpasiec. Prosiliście mnie o to, jak to wyglądało z mojej perspektywy, w którym stadium zostało to wykryte i chciałabym Wam to przybliżyć jako osoba, która po prostu przeszła półpasiec i został to szybko wykryty, co stosowałam, czy było to bolesne, czy nie było to bolesne. Także tu w tym filmiku wszystkiego się dowiecie. Też będą oczywiście zdjęcia, jak wyglądało to u mnie, jak to wszystko przebiegało i jak mogło się to skończyć, gdybym nie wykryła tego bardzo szybko. Sorry za Lunę, ale Luna, no nagrywam to wieczorem, więc ona po prostu dostaje szajby, także no. I coś miałam jeszcze powiedzieć? Nieważne. Pewnie wszystko to wyjdzie w praniu, jak to jest to w ogóle ciekawe, jak to wszystko wyjdzie jak zwykle. Więc to jest taki filmik dla Was, żebyście wiedzieli na przyszłość. Luśka, no! Uspokój się! Kurczę, jak zawsze coś nagrywam, to zawsze musi jakoś kombinować. Także pierwsze co, zaczniemy od tego, co to jest półpasiec. Także Wam przeczytam, żeby Wam zobrazować mniej więcej. Półpasiec jest chorobą zakaźną wywołaną przez wirus ospy wietrznej i półpaśca. Jest to reaktywacja utajonego zakażenia tym wirusem, co oznacza, że może on wystąpić u osób, które chorowały na ospę wietrzną, niezależnie czy jej przebieg był ciężki czy lekki. Głównym objawem jest bolesna wysypka, zwykle na tułowiu po jednej stronie, pęcherzyki wypełnione płynem, które pękają i przysychają z pozostawieniem yy, strupka. W leczeniu stosuje się leki antywirusowe i przeciwbólowe. Luśka, serio? Ja zwariuję z tym kotem. Tak po polsku, jako zwykły pacjent. Powiem Wam tak. Ja wykryłam swojego półpaśca przez siostrę. Siostra wykryła mi półpasiec przez to, że się spaliłam na słońcu. I w sumie to było głównym, że zauważyła wysypkę. I pierwsze moje objawy były takie, że myślałam, że jest to po prostu przez to, że spaliłam się na słońcu. Byłam bardzo spieczona. Tu Wam pokażę zdjęcie. Bardzo spieczona i myślałyśmy, że mam po prostu jakieś oparzenie słoneczne czy coś. Więc to było w niedzielę, przyjechałam z basenu, już zaczęłam je gdzieś tam smarować, bo bardzo piekła mnie już skóra. W okolicy tutaj właśnie z tyłu pleców, na karku. Jest już poniedziałek, całej nocy już nie mogłam przespać w niedzielę, bardzo, nie, bardzo mnie bolał e, bark i nie mogłam spać na plecach, gdzie ja kocham spać na plecach. I poniedziałek był taki, że właśnie siostra zaczęła mi tam smarować na ochłodzenie i tak dalej, i tak dalej.
I ból mi nie przechodził. Wzięłam sobie tabletki przeciwbólowe i tak dalej, i tak dalej, ale ból nie przechodził. No i dobra, już minęła ta, minął ten poniedziałek i pojawił się wtorek. No tu już było hardkorowo. Już jakby zaczęła mnie boleć ręka. Już jakoś dziwnie tutaj odczuwałam w okolicy szyi takie, jakby wiecie, niewygodnie mi było, jakby coś mi ciążyło na barku i szyi i przede wszystkim nie mogłam spać kolejnej nocy. Nie mogłam się odwrócić w ogóle na tę stronę. Oczywiście plecy miałam cały czas spieczone, czerwone, no i tam troszkę już brązowiły, przez to, że siostra mnie ciągle smarowała tymi przeciw opalaniu, wiecie, po opalaniu, po oparzeniu nawet słonecznym. I wszystko zaczęło się w środę. I tak naprawdę z wtorku na środę już poczuwałam, że mam strasznie mnie swędzi. Na zasadzie takiej, że siostra jak mnie dotykała w tym miejscu koło karku, bardzo mocno mnie swędziało, piekło, kuło, nie potrafiłam opisać. Ona tylko lekko mnie dotknęła tym kremem i ja po prostu myślałam, że się zwinę z bólu, po prostu tak mnie bolało. Ona po prostu nie wierzyła, co mi jest, że mnie to tak boli. I właśnie przyszła środa, ja właśnie do niej idę, żeby mnie posmarowała i mówi do mnie tak: Olka, ja chyba już wiem, dlaczego tak Cię wszystko piecze, boli i jedna strona. Co się stało? Ty masz półpasiec. Ja mówię, no nie żartuj sobie, jak mam półpasiec? No zobacz, zaczynają się bąbelki. I tu pokażę Wam, jak wyglądał pierwszy dzień właśnie z bąbelkami moimi, czyli pierwsze oznaki wysypki. I mówię do niej tak, wiesz co? Tu mnie coś zaczęło boleć i kochani, normalnie tu wywaliło mi taką gulę. Zaatakowało mi nerw. Bo, jak już tutaj w ogóle muszę dopowiedzieć, półpasiec, z tego co się dowiedziałam, wyczytałam, to jest po prostu choroba zakaźna, tak jak już wiecie, ale ona przebiega w sposób inny niż ospa, na takiej zasadzie, że atakuje ten nerw główny, który właśnie zaatakowała ta infekcja, ten półpasiec, ta wysypka. Więc jeśli nam wysypka wyskoczy tu na z tyłu karku, no to atakuje tutaj nerw barku i tutaj co się znajduje. Ja nie jestem lekarzem, tylko mówiłam na osobie, o, jako osoba, która po prostu się na tym nie zna, wyczytała i wiem, co mi było, tak? Więc zaatakowało mi tutaj nerw, który mi, kochani, mięsień wyskoczył dosłownie. Miałam tutaj mega zgrubienie, ja się bałam, że mam jakąś świnkę albo jeszcze coś gorszego, bo naprawdę to wyglądało strasznie, bolało tragicznie, więc y, byłyśmy obie przerażone, co to może być, ale mówi, że miała już kiedyś półpasiec, więc może być to półpasiec. Po prostu. I pojechałyśmy do lekarza, żeby to potwierdził. Od razu w ten sam dzień, w środę, wychwyciła y, tą wysypkę i od razu pojechałyśmy. No i lekarz, jak już się mo- możecie dowiedzieć z TikToka, tam opowiadałam na ten temat co nieco. Y, jak wyglądała moja wizyta, to był wielki film, więc nie chcę tutaj opowiadać, ale Po prostu potwierdziła to, że jest to półpasiec i dała mi właśnie leki, które, kochani, to nie są antybiotyki, które miały zatrzymać tę chorobę na takiej zasadzie, że nie zarażam, bo czym szybciej przyjmiemy leki, to przestajemy zarażać tak naprawdę. I ja już też pójdę dalej, kiedy jest zarażanie i kiedy się skończy zarażanie. Trochę się czuję jak pani lekarka, ale no naczytałam się i wiem, jak to było u mnie. Więc co jest najlepsze, że naprawdę szybko wybrałam te leki, no i zaczęłam je brać. I oczywiście bardzo silne leki przeciwbólowe, żebym po prostu mogła zasnąć. Pierwsza noc od tego, jak wzięłam te tabletki, no wiadomo, gdzieś tam brałam chyba drugą tabletkę, miałam bardzo dużą dawkę, bo chyba sześć tabletek na dobę. Przez pierwsze trzy doby, później to się zmniejszało i po prostu musiałam te wszystkie tabletki wybrać. I nie mogłam zostawić żadnej tabletki, więc po prostu całe opakowanie musiałam wybrać. I powiem Wam tak, że miałam te bąble, one były bardzo malutkie, tak jak już widzieliście wcześniej na zdjęciu. I też Wam pokazałam wcześniej, jak, jak ten półpasiec y, wyglądałby, gdybym nie zareagowała szybko. I co jest najgorsze właśnie, że, a raczej najlepsze, że został szybko wykryty, szybko wzięłam te leki i bardzo szybko mi przeszło. Ja już trzy czy cztery dni później nie miałam praktycznie nic na plecach. Od razu siostra też mi podała, zanim pojechałam do lekarza, taki właśnie taką maść jakby na opryszczkę, takie różne rzeczy, co też mi pomogło, gdy mnie bardzo swędziało, bo naprawdę to był, kochani, taki ból, jakby Was ktoś przypalał dosłownie. To było straszne, to było straszne, jak mnie dotykała w tym miejscu, gdzie wyszły mi te bąble. I tak jak wyczytałam, zarażamy w momencie, gdy mamy te bąble, te pęcherzyki. Tutaj Wam jeszcze raz pokażę. Jeśli wygląda to właśnie w ten sposób, że są te bąble, pęcherzyki, one jeszcze nie pękły, zarażacie. I jak jakby nie zarażać dalej? Wystarczy to przykrywać, bo Wy zarażacie w momencie, gdy ktoś Was dotknie albo Wy kogoś dotkniecie, gdzie wcześniej to dotknęliście na przykład właśnie tego półpaśca. Więc w przymierzalni i tak dalej jest możliwość, żeby się zarazić tym półpaścem, no bo po prostu ktoś przymierzał ubranie, później Wy przymierzacie. Więc to na tej zasadzie działa. Nikt Was nie zarazi, jak kichnie albo coś takiego, bo to ja nie jestem lekarzem, ale poczytałam, że to tak nie działa. Po prostu musi być to dotknięcie tego i później przekazanie tego wirusa dalej. I u mnie to trwało dosłownie cztery chyba dni jakoś, że mi ta wysypka wyschła. I jak już nam te bąble właśnie popękają i zaczynają się strupki, przestajemy zarażać. Jak już się pojawiają strupy właśnie po tym półpaścu, To już przestajemy zarażać i już po prostu jesteśmy bezpieczni. Ale pierwsze co, nie wolno opalać tego, bo to pozostają po prostu bardzo brzydkie blizny i no, będzie Wam ciężko to usunąć i tak dalej, bo to jest naprawdę poważna choroba. Jeśli się zbagatelizuje i ma się naprawdę mega wysypkę. Też Wam pokażę, jak wygląda u mnie tutaj wygojony już półpasiec i wszystko w ogóle praktycznie nie było i nie mam niczego na plecach, więc nie rozsiał się w ogóle po pół strony, tak jak powinno to niby być, gdy właśnie zbagatelizujemy. I, i tak wyglądał mój przebieg choroby po prostu, że szybko zareagowany półpasiec, nie zarażałam, bo byłam wśród dzieci, dzieci nie złapały e, ospy, moja siostra też nie miała półpaśca, nikt nic nie miał i nosiłam cały czas ubrania, faktycznie zakrywałam tego półpaśca przez tydzień, nie wychodziłam z domu, siedziałam, mimo że już nie miałam tej wysypki, siedziałam w domu i po tygodniu wyszłam. No ale w ogóle zapomniałam powiedzieć na początku, że to się stało w momencie, gdy wyjechałam sobie na wczasy, na dwa tygodnie do mojej siostry właśnie i w tym momencie złapałam półpasiec na basenie. I to było smutne, bo pojechałam na wczasy i, znala- i właśnie miałam tego półpaśca. Także przez tydzień miałam wyjęty z życia, bo musiałam spędzić go w domu, siostra mnie smarowała i tak dalej, a drugi już nie było pogody, więc no, no niestety tak wyszło, ale choroba to choroba i trzeba uważać na osoby starsze. Naprawdę, jeśli poczytacie, półpasiec jest bardzo poważną chorobą, bo ona atakuje właśnie ten nerw, który yy, i o, jakby to powiedzieć, jak macie, mielibyście mięsień taki przegrzany, taki zmęczony i on Wam tutaj na przykład gdzieś jest taki twardszy, to właśnie jakby to powoduje ten półpasiec. Nie wiem, jak to określić, ale tam Wam pokazałam na zdjęciach wcześniej, jak to właśnie wyglądało i to było przerażające. Naprawdę to było przerażające i też ludzie nie zdają sobie sprawy właśnie, kiedy zarażasz, kiedy nie zarażasz, jak to wygląda, jak to przebiega, więc macie mniej więcej obraz, jak to przebiegało u mnie i mam nadzieję, że komuś tym pomogę, żeby szybko zdiagnozować tego półpaśca, bo kochani, nie ma żartów, uwierzcie mi, nie ma żartów, jest to mega ból i ludzie bagatelizują, idą już w takim stadium, gdzie już mają rozsiane na pół ciała i jest ciężko to wyleczyć. Taka wysypka nawet może wystąpić do czterech tygodni, kochani. Cztery tygodnie drapiecie się tak, jakbyście mieli ospę, tylko to są mega bąble, na to nic nie pomaga tak naprawdę, prócz takich właśnie jak na opryszczkę dostałam takiej maści i tak dalej. One tylko łagodzą ból i no jest to straszne, bo macie takie właśnie yy, zaatakowany ten nerw i on jest taki tutaj mięsień, jak macie tą wysypkę, to jest takie chropowate, to w ogóle bardzo, bardzo źle, brzydko wygląda i no, osoby starsze mogą to przeżyć bardzo mocno i później są powikłania, potem naprawdę bardzo dużo jest tych rzeczy, ja się na tym nie znam i ja żadnych powikłań nie miałam, możecie o tym poczytać, ale chciałam Wam zobrazować, jak to wyglądało u mnie i jak długo przebiegała choroba. Także u mnie choroba przebiegała dosłownie tydzień, przez pierwsze trzy dni była wysypka, koszmar, tragedia, musiałam brać ciągle leki przeciwbólowe, bo nie dało się nawet spać. Ale po tych trzech dniach, gdy wybrałam te właśnie osiemnaście tabletek, tak? Dobrze liczę? Tak, osiemnaście tabletek, już było o wiele lepiej, już nie swędziało tak mocno i oczywiście też stosowałam te maści, więc tydzień i ja już po prostu byłam po chorobie, nic mi nie było, tutaj stąd zeszło mi też jakby opuchlizna mięśnia, coś takiego. Też smarowałam takim, jak dla sportowców maści macie, no to właśnie chłodziłam sobie to miejsce i żeby ten mięsień szybko jakby się zregenerował, nie wiem jak to powiedzieć, i, i naprawdę mi to pomogło, więc szybkie zareagowanie równa się szybkie wyzdrowienie, więc mam nadzieję, że komuś pomogłam i życzę dużo zdrówka i uważajcie na siebie, a przede wszystkim uważajcie na osoby starsze, bo jak zaatakuje ta choroba osoby starsze, no to może się skończyć nawet w szpitalu, tak? I, i może nie być ciekawie, jest dużo powikłań. Właśnie. I co jest najlepsze, że to atakuje, jak jesteśmy, jak mamy słabą odporność, więc trzeba na siebie uważać cały czas. Także pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego!